Dzień dobry widzowie. Nie bez powodu dzisiaj jesteśmy nie w mo- koło motelu z powodu takiego, bo dzisiaj patrzymy sekret w motelu. Także wchodzimy do środka motelu. Obojętnie jaki sobie apartament wybierzecie. No dobra, no to jak wezmę sobie to apartament. Nie wiem, sobie zrobię zielony, nie wiem po co. Ale dobra, no to usiądźmy sobie teraz na kanapie wygodnie. I teraz usuńmy nasz apartament. No i zobaczcie. Tu jest jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty. No zobaczcie, no apartamenty. Ale to jest pierwszy sekret. Czekajcie, wyjdźmy sobie. Ja myślałem, że to będę miał nadal. No ale dobrze, widzowie. Teraz weźmy sobie domek. Albo nie, najpierw zobaczmy, czy w bibliotece to jest taka rzecz jedna. Rozjadę do kogoś. Przypadkiem. Nie wnikajcie, że jeżdżę busem. No szkoła się przecież zaczęła już, nie? Dobra. I biblioteka, no jest biblioteka. I, czy, i tu powinna być ta książka. Tylko czekajcie. Ty jest. Ten dźwięk był sus. Nie wnikajcie, że ja mam stopa. A czasami tutaj książki widziałem, że nie ma. To chyba też zależy od serwera, nie wiem. No i zobaczcie, no i teraz mamy ten apartament taki, nie? No i tu pod stołem jest jakaś taka książka. No ale ten apartament widać wtedy, że jest taki zniszczony. No i straszny, można powiedzieć. Jeszcze jak się światło zgasi. Nie, jak się światło... Jest creepy. No ale dobra, to nie o apartament już chodzi, widzowie. Ale jeszcze, nie wiem, czy wy wiedzieliście, widzowie, ale jest jeszcze jeden sekret. Poza oczywiście tym duchem, no to czekajcie, no to tu tą, no tą książkę trzeba włożyć, no to chyba każdy wie, nie? No. Że tu to znika i tu się jakiś ten duch pojawia. To chyba każdy wie, nie? O tym duchu, że tu się pojawia. On jest podobny do tego tutaj. Tylko jeszcze tak myślę, że to może być Markus z Brookhaven. Tak sobie myślę. Ale dobra. Muzeum. Dobra, czekajcie, to będzie... Nie, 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 nie odchodził. To na samym dole, no. Wiedzieliście, widzowie, o tym? Bo ja się o tym dowiedziałem pięć miesięcy temu, że patrzcie, widzicie? Znaczy, czekajcie, bo ja za szybko wam pokazałem.
Jesteśmy to tutaj, nie? Koło szkoły. No to tutaj mamy to do wybierania. Jak sobie wybierzecie salon z autami, no to tu niby macie takiego kłada jakiegoś, ale gdy usiądziecie tutaj na to krzesło, gdzie jest taki czerwony napis, to możecie kliknąć auto i do wyboru będzie mogło wam stać tutaj. Takie auta różne. Zobaczcie, klikajcie jakie chcecie, ono się i tak wam pojawi. Na przykład auto Dempeja sobie wejście, o. No i to jest, to nie jest jak bardzo sekret jakiś, no ale można też tak zrobić. I kolejny sekret to chyba najpopularniejszy sekret, jaki jest. Czyli patrzcie, bo to, czyli tu jedzie, no dobra, nie wiem, czy ten z jachtem jest popularny, ale wiem, że na jachcie i widziałem na YouTube też, że tu gdzieś niby jest jakaś kamera. Patrzcie, zobaczcie. Skąd ta kamera, nie mam pojęcia. Można w nią kliknąć. Ale tam żadnego apartamentu nie ma, więc to jest dziwne, a to jest prosto na jacht prawie. Gdy teraz pójdziemy sobie tutaj. No ja na jacht. Czekaj, bo to było zejście tutaj. Bo ja nie pamiętam. Tu ktoś był, widzę, bo lodówka jest otwarta. Czekajcie, widzowie, bo ja nie kojarzę, gdzie to było. Czy to był jakiś sekret? Tak, sekret, sekret, dobra. No to zobaczcie. To są pieniądze, bronie. No i... Co? No a to jest sekret, tutaj jest łazienka, no i tu można wejść. No. Miło widzi ryby. A to się tak serio nie zarzuca. W ogóle. Nie wnikajcie, widzowie, czemu ja takie mam wieloryby na sobie. Ale dobra. A to idziemy do kolejnego sekretu. O Jezu, ej, coś jest z tą wodą. Nie wiem, ale ten sekret chyba każdy zna. Tutaj, no tu w tej łazience. Czekajcie, bo wiem, że tu jest ten sekret, ale ja tu wejść nie mogę. Halo? No jestem. No to to jest ta dziwna lalka. No i to jest taki jakby strych. O Jezu, nie te drzwi. No dobra, ale teraz jedziemy do tego. Mm. Zrespimy sobie taki domek jeden, w którym wam pokażę jeszcze kolejny sekret taki.
Co on ma na tym aucie napisane? Free Robuxy chyba. Hm. Mm, no. Po drodze jak tu jesteśmy, to wam pokażę ten sekret. Ten chyba sekret każdy zna, no tu, że się wchodzi, no i że tu jest to przejście do banku. No tu jest to przejście do banku, no to chyba to każdy zna, że tu możemy po prostu przyjść, no sobie wysadzić bank, wziąć pieniądze i uciec po prostu. No to chyba każdy zna, nie? No bo tam prosto wiecie chyba co to jest. Gdzie to się idzie? No tu właśnie. No to patrzcie, no to tu jest starówka, nie? No to tu trzeba kliknąć i tu się wyjest w takiej tajnej bazie. Agency tu pisze. Jak się wejdzie to, no to tu mamy kamery na całe miasto. Ale w jeszcze jednym miejscu wam pokażę, gdzie takie kamery są jeszcze. Nie tylko tu. Dobra, wyjdźmy już sobie tędy. No i dobra, i teraz jedziemy do... Mm, zrobić sobie domek. Znaczy, no najpierw miałem wam pokazać tam jeszcze coś w komisariacie policji. No zobaczcie. I tu dobra. Jestem, no, tu jest komenda, nie? No to tu gdzie jest ten SWAT, to ta praca od SWAT. No to tutaj jak się usiądziemy znowu, no to tu kolejne kamery mamy na całe miasto. A do, kole- a do kolejnego sekretu musimy wziąć lornetkę. Gdy weźmiemy lornetkę, wejdziemy na ten, to patrzcie, na przykład, czekajcie, no, o, na spawna mamy kamerę, no to wystarczy, weźmiemy lornetkę, klikamy animację dwa, potem te, potem z powrotem jeden, widzimy, gdzie są kamery. I to udowodnię wam, że to na każdym działa. Zobaczcie, na przykład zróbmy sobie, nie wiem, tu dentystę, koło dentysty, no. No widzicie, to na każdym działa. I ostatni sekret, który wam pokażę w dzisiejszym odcinku. Nie, przedostatni, przepraszam, jeszcze jeden wam pokażę. To, że się jedzie tutaj. Znaczy nie, że się jedzie, tylko domek po prostu sobie zrespimy. Już posiadam dom? Gdzie ja posiadam dom? A, motel, no tak. No przecież. Dobra. Tylko muszę go znaleźć.
Dobra, był do góry tu. No. Weźmiemy już sobie ten domek. Dobra, poczekajmy, aby niech się cały zrespi. Dobra. No to wejdźmy. No to niby mrocznie tu jest, nie? A moglibyśmy sobie po prostu kolory zmieniać jego? Aha, tylko schody. Aha. To jest sypialnia, no to tutaj jest kolejny sekret. Zobaczcie. Jakaś książka, agencja. Dobra, tu, no i to taki sekret jest. No i to tak na razie jest jeden z iluś sekret. No ja auta nie mam zakluczonego, ktoś mi auto ukradł. Pff. A weźmy sobie takie. Dobra, i kolejny sekret. To to jest ratusz. To ratusz, no chyba wiecie, że nie o ratusz sam chodzi, tylko po prostu no ratusz. Ale po ratuszu jest jeszcze jeden sekret, tylko zapomniałem wam powiedzieć. To jest taki guzik, gdy go klikniemy, to tu się otworzy takie coś. Gdy wchodzimy tu, no to tu mamy jakieś krzesło, takie pieniądze, drukarka pieniędzy. No po prostu drukarka pieniędzy. Dobra, wychodzimy stąd. Tu mamy guzik i wychodzimy. Ta książka już jak coś już jest nam niepotrzebna, więc to możemy już usunąć sobie. No i kolejny sekret to jest od razu tutaj, czyli szpital. Dobra, tu jest ten. No tutaj normalnie no jest X-ray, to chyba każdy wie, że to jest ten X-ray, nie? Dobra, ale ja chcę już wyjść stąd. Halo. Halo. Dobra. A więc tutaj no to jest za tym. Tu są deski, no i tu jest kolejna taka kartka. Co to było? A tu się już nie da wejść? To ja pamiętam, tu się kiedy widzowie dało wejść, tu już się nie da wejść. Ale jak widzicie, pod... Jezu, nie widać tego. No dobra, nie widać, ale pod tym wiem, że jest guzik, który nas teleportuje do takiego jednego miejsca. I widzowie, to by było na tyle. Łapki w górę, subskrypcje, dzwoneczki. Trzymajcie się. Pa, pa!